Witajcie w aperacjum. Dzisiaj przedstawimy Wam kolejną z klątw niewybaczalnych, CRUCIATUS. Zapraszamy. KLĄTWA CRUCIATUS została wymyślona we wczesnym średniowieczu przez mrocznych czarodziejów. KLĄTWA została prawdopodobnie stworzona do celów tortur, ale była również skutecznie wykorzystywana w pojedynkach. Według Bartiego Croucha juniora była ona kiedyś bardzo popularna. Po tym, jak Rada Czarodziejów została przekształcona w Ministerstwo Magii, nałożono surowsze ograniczenia na używanie niektórych rodzajów magii. KLĄTWA CRUCIATUS została uznana przez ministerstwo za czarną magię i wraz z klątwami Imperius i Avada Kedavra została uznana za niewybaczalną w tysiąc siedemset siedemnastym roku. Użycie którejkolwiek z nich na drugim człowieku skutkowałoby wyrokiem dożywocia w Azkabanie bez możliwości zwolnienia warunkowego. Chyba że istniały niepodważalne dowody, że klątwa została wykorzystana przez czarodzieja będącego pod zaklęciem Imperius. Ból zadawany przez klątwę CRUCIATUS został opisany przez Harry'ego Pottera jako gorszy od tysiąca rozżarzonych noży i ponad stopień bólu, jaki większość ludzi w całości swojego życia doświadczy. Uczucie klątwy było tak intensywne, że osoba pod jego wpływem pragnęła stracić czucie albo umrzeć, byleby już go nie czuć. Ból mógł także wywołać trwałe obrażenia na psychice ofiary, jeśli ta jest pod dłuższym wpływem klątwy, jak to było w przypadku Alicji i Franka Longbottomów, którzy spędzili resztę swojego życia w szpitalu Świętego Munga z powodu trwałego uszkodzenia mózgu powstałego w wyniku długiego działania Cruciatusa. Przypuszczalnie takie efekty nie były rzadkością, jeśli ofiara była narażona na działanie klątwy przez dłuższy czas. KLĄTWA CRUCIATUS była także w stanie złamać rzucone wcześniej na osobę zaklęcie Obliviate, co widać na przykładzie Bertie Jorkins. Możliwe było także użycie Cruciatusa na strażniku tajemnicy. Nie przynosiło to jednak efektu, gdyż ten musiał wyjawić chroniony przez niego sekret dobrowolnie. KLĄTWA uderzając w obiekt nieożywiony mogła powodować jego rozbicie. Aby rzucić tę klątwę, samo wypowiedzenie zaklęcia nie wystarczyło. Rzucający musi mieć głębokie pragnienie spowodowania bólu u ofiary i czerpania przyjemności z jej cierpienia. Widać to na przykładzie Harry'ego Pottera, który mimo szczerej nienawiści do Bellatrix nie był w stanie wyrządzić jej prawdziwego bólu, a jedynie zwalić ją z nóg. Nie było zaklęcia, które mogłoby obronić przed klątwą CRUCIATUS. Jednak były dostępne opcje wymijające. Zaklęcia można uniknąć, chowając się za solidnym przedmiotem, a czarodziej o szczególnie silnej woli mógł jedynie oprzeć się bólowi, dopóki zaklęcie nie zostało zdjęte. Dla przykładu Harry Potter odmówił błagania Voldemorta, gdy był torturowany przez tę klątwę, a Hermiona Granger zdołała okłamać Bellatrix Lestrange. Inną opcją było przerwanie rzucającemu, zanim skończy wypowiadać zaklęcie. Co więcej, podobnie jak w przypadku klątwy Avada Kedavra, można ją również przechwycić kilkoma innymi potężnymi, szybkimi zaklęciami. To wszystko, co dla Was przygotowaliśmy. Dajcie znać w komentarzach, o jakich zaklęciach chcielibyście jeszcze usłyszeć i na brodę Merlina dajcie łapkę w górę.